Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. Tym razem już nie idziemy do Imperium Kontratakuje, lecz do Powrót Jedi. Wydaje mi się, że chyba z epizodu na epizod lubię bardziej ten oczywiście następny. Bo ten jest... O! Mogę jeszcze raz zaczarować. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Dobre, śmiechawe. Jeszcze raz? Nie, już się przylepiło tam. No nic. Z epizodu na epizod, epizod jest coraz chyba lepszy. Tak mi się wydaje. Coraz bardziej mi się przynajmniej podoba. Może fabuła chyba mi się najbardziej podoba, bo misja prawie każda jest fajna i cieszy mordkę. Dobra. Lecimy do misji pierwszej, zwanej Pałac Jabby. Tak. Po co? Rzecz jasna, naszym chyba głównym celem, żeby tam polecieć, jest no, ratunek Hana. Tak mi się wydaje, że to jest chyba nasz jedyny i główny cel. Chyba tak. No bo, czekaj, byliśmy tam... Nie, dobra, to nic nie mówię, dobra? Nic nie mówię, my jesteśmy tam, żeby uratować Hana i tyle. Okej. Co to ma być? No, praca, szefie. To nazywasz pracą? No to sam już jej nie masz. <laughs> Haha. Co ja teraz powiem żonie? Świetna scenka. Rzecz jasna, mamy takie plany, że pierw wchodzą ci, później ci, później ci. Zamiast po prostu wszyscy wparować i wszystkich zabić. Nie wiem, nie rozumiem tego. Bez przesady, te świniaki nie są aż takie mocne. Wlazły droidy, teraz my. Czyli Leia i Chewbacca. Ale ten kostium Lei jest świetny. Oczywiście to jest... Chwileczka. Okej, jestem. Oczywiście to jest kostium Lei łowcy nagród. Ponieważ będziemy musieli później zakładać maskę łowcy nagród i odblokuje nam się kilka fajnych możliwości, na przykład rzucanie epickimi bombami. To były te detonatory i coś tam. Jakoś to się nazywało, detonator... Nie wiem, mózg mi mówi, że to był detonator ten, jonowy, czy coś takiego, nie wiem, ale nie słuchajcie go, on pewnie gada głupoty. Dobra.
Nowy gość. Mózg Eryka. <laughs> Kłada znaczy się, nie jestem Eryk. Nic nie słyszałeś. Kurde. Chyba tak to nie działa moc Jedi, że przez mikrofon. A niech to. Kurde. No nic. Musimy teraz zniszczyć te, żeby odblokowało nam się przejście, musimy zniszczyć wszystkie tutaj te wystające dzyndzle, które nas strzelają. To nic trudnego. Już. O, patrzcie na to. To są te świniaki, te strażnicy Jabby. I najlepsza broń, żeby ich pokonać, to jest muzyka. Włączamy radio i nagle zaczynają... O nie, zniszczyłem radio. Zaczynają tańczyć, kurde. I wtedy łatwo ich pokonać. Dawaj, jeszcze raz. Dobra. I teraz musimy zamykać te wszystkie dziury, skąd one przychodzą. A po zamknięciu wszystkich mamy drogę wolną. W sensie, że od tych świniaków. Co mamy w tą stronę? W tą stronę mamy jakiegoś świniaka, a tu... Przejście dla kogo? Dla Trypiosa. Nie mamy go. A przy okazji te pajączki można ujeżdżać. <laughs> Zajebiście to wygląda. Tą misję też lubiłem cały czas powtarzać, kiedy byłem mały. Bo właśnie między innymi ze względu na te pająki, jak też na wiele innych tych powodów. I właśnie, tutaj mamy generator tych masek łowców nagród. I te łowcy, dzięki tej masce, no, wyglądamy całkiem porządnie, śmiesznie. Ale wyglądamy też trochę grubo, ale mniejsza. Tak gumiasto. I za pomocą teraz przycisku specjalnego, czyli domyślnie J, możemy robić to. PAM! Więc proszę bardzo, odblokowaliśmy te bomby i możemy przejść dalej. Tutaj odblokowuję kolejną postać. <laughs> Mojego ulubionego Luka! Jej! O, to też jest powód, dla którego uwielbiam tą misję. Mamy tutaj mojego ulubionego Luka. To zielony miecz i ta czarna szata epicko. O, nie, zdjęło mi to gówno. Maskę. Dobra, trudno. Zamykamy kolejne wróta. Co my tu mamy? Luke. Yeah! Czy on nie jest epicki? No spójrzcie na to.
Szkoda, że w filmie nie wyglądał tak epicko. Znaczy w Lego jakoś tak bez tych zbędnych... Kurde, nie wiem. W filmie według mnie Luke wygląda trochę głupio. Tak, no. W Lego nie wiem, dlaczego mi się tak podoba ten taki śmieszne blond włosy z tą taką nie końcówką, z tym takim no przodem i taki twarz bez szczegółów, bez żadnego uśmieszku czy coś. Po prostu taka powaga. Do tej szaty pasuje świetnie, do tego jeszcze zielony miecz. Przy okazji tutaj mamy czerwony klocek. Nie pamiętam, co odblokowywało, to się dowiemy na końcu rundy. Posuwamy klocek. Tutaj. I odblokowujemy się, nawet nie wiem co. Chyba to, tak? Jak tak, to przechytrzyłem grę i zrobiłem to szybciej niż trzeba. Dobra, mniejsza. Musimy wrócić po maskę. A przy okazji, po co akurat zamieniamy się w Leję? Każdy może założyć maskę, tylko u niektórych to wygląda śmiesznie. O, jeszcze patrzcie. Jedna rękawica, jedna ręka z rękawicą, jedna bez. To też jest fajny, fajny taki motyw. Luke się zna na wodzie, wie, jak wyglądać epicko. No z tym już nie bardzo, ale no cóż, nie chcę mi się zmieniać na Leję. Łowca nagród z zielonym mieczem potrafiący rzucać bombami! <laughs> Ho, ho. O, czy jest coś bardziej epickiego? A najlepiej to wygląda w przedostatniej misji. Mogę wam zaspoilerować, i tak już się zbliżamy, już w przyszłym chyba tygodniu dojdziemy do niej. Nie no, może nie. Ale zaspoileruję, że przedostatnia misja to będzie walka Luke Skywalker razem z Darthem Vaderem kontra Imperator. I Darth Vader razem z Luke'em to wygląda tak fajnie. Oboje czarne szaty, Luke zielony miecz, a zielony miecz, a Darth Vader czerwony. Nie, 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 nie. A właśnie. Luke potrafi dusić tych. Ten Luke po... Au! Kurde, no i zdjąłeś mi maskę, cioto. Ten Luke potrafi dusić te świniaki. Te świniaki jakoś się nazywały. <laughs> I nawet nie muszę prosić od razu. Albo Igu, albo Marcel. Zaraz napiszą mi w komentarzach, kto to jest. Prawda? Wiem, że już napisałeś. Ktoś z was. Wiem, że już napisaliście. Wiem, że nawet nie musiałem pytać, już dawno to zrobiliście. Jak nie, to teraz piszecie. <laughs> Dobra, wpuściliśmy tam... O, otworzył już nam przejście, świetnie. No spójrzcie. Luke chyba... Luke'owi podoba się chyba czarna, ciemna strona mocy, bo spójrzcie. Zaczął się ubierać na czarno i nauczył się też duszenia. Coś z tym Luke'em jest nie tak.
Jeśli twoja ulubiona postać ubiera się na czarno i ma moce ciemne, to wiedz, że coś się dzieje. Cytuję Natanka. Dobra, chodź, tym razem Lei założymy to. Bo Leia jako jedyna z tej trójki wygląda porządnie w tej masce. No to pasuje kontrastowo do całego tego ubrania. No mniej więcej. Proszę bardzo. Przejście odblokowane, dalej, dalej. To jest, możemy... O, nie, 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 nie! O, fuck. O, pięknie. Szybko, szybko, szybko zamykamy. Dobra, zdążyłem. Tutaj możemy sobie blokować przejście do mini zestawu. O tak, fuck. O, proszę bardzo. I bum. Mamy naszą białą znajdźkę. No to lecimy dalej. To przejście jest bardzo łatwe. Znaczy, no w Lego chyba niczego trudnego by nie dodali. Bo to w końcu gra bardziej przeznaczona dla dzieci. No ale no. Dalej. Luke. No nikim innym nie chcę chodzić, tylko Luke'iem. O! Zielony miecz w tej grze wygląda dużo fajniejszy chyba cała reszta niż ten różowy, czy... A, chodźcie, chodźcie, no chodźcie. No. O kurde, umiem skakać. LOL, co to za spadek klatek? Ło, miałem przez chwilę 0. 0 FPS-ów. Super. Rekord. Jak najbardziej. Nigdy więcej nie miałem. Zakręciłem się do nich dołem. Tymi tunelami. Ha, ha, ha. Ha! Tadam! Jedi! A właśnie też się dało coś takiego robić. Pong! I wyrzucamy w powietrze. Łahaha. Dobrze, mu tak. Aha, tutaj było. Tutaj musimy zbudować sobie takie autko. Takie latające, śmieszne autko. I posłać je na przygodę jego życia. Czyli do przodu!
Ping. Ping. Jesteśmy. No i dalej, świetnie, świetnie ci autko idzie. Teraz w prawo. Ping. Świetnie autko. Idziemy po artu. I tyle, koniec twojej przygody. Dobrze się spisałeś, lecimy dalej. Ej, musimy otworzyć za pomocą artu. Dlaczego w Pałacu Jabby są wejścia zamknięte na tych dwóch droidów? Jak przychodzą takie świniaki na co dzień? O kurde, drzwi są zamknięte. Chodźmy na przygodę naszego życia i ściągnijmy jedyne roboty, które wyglądają tak jak te na obrazku. Przy okazji mają w sobie plany zniszczenia Gwiazdy Śmierci. Chodźmy je poszukać. Tak wygląda życie na co dzień u tych ludków. O Jezus. Włączyliśmy sobie radio. Pewnie tutaj się... Aha, to są świniaki. Chodź tu. Leć do widzów. <laughs> Haha, dałem wam swojego własnego świniaka. Opiekujcie się nim dobrze. Dobra, co my tu mamy? O nie, nie lubię tej komnaty. Dużo spchania i bl. Nieważne, musiałem to sprawdzić. O Jezus. No. Co, czy ja właśnie widziałem teleportującego się pająka? Fajnie bym mógł rzucić jeden w drugiego. Takie rzucanie, celowanie przy rzucaniu już jest w następnych Star Warsach, czyli trójka The Clone Wars. Ale tutaj na szczęście nie, właśnie tutaj niestety czegoś takiego nie ma, że mogę jednym gościem podczas trzymania za pomocą mocy rzucić do drugiego i zabić dwóch naraz. No nic, dalej. Za dużo tutaj tych świniaków. W ogóle fabryka świniaków, serio? Serio? Tam jest... Z tunelu wychodzi nieskończoność ich. I dlaczego akurat dwa naraz? Tak to wygląda, że Zbigniew i Zbyszek lecą... Zbigniew i Zbyszek lecą na przygodę swojego życia. I tu nagle... Hej, pomóżmy! Sorry, chwila, cięcie. Dobra, było małe cięcie.
I nic prawie się nie zrobiło przez ten czas. Nie pamiętam, na czym skończyłem mówić, mam nadzieję, że to nie było nic ważnego, bo pamiętam, że przerwałem coś ważnego, znaczy, że przerwałem coś istotnego, ale mam nadzieję, że to nie było coś ważnego, ale nieważne. No nic. Za dużo tej ważności. <clears throat> Zacznijmy może od włączenia tej dźwigni i teraz rozwalimy wszystkie świniaki, które stoją nam na drodze do Jabby. Jabba the Hutt. Dobra. Chodź tu, Artu. Przydasz się. O Jezus, biedny trypio. O kurde, teraz będzie nam potrzebny. Nie przylezie sam, prawda? Prawda? Pewnie tak. Ale pierw potrzebny mi będzie na przykład Luke. Oczywiście bierzemy Luke'a zamiast Lei czy tam Chewbacki, bo Luke jest epicki! Kto też uwielbia Luke'a w tym stroju, łapka w górę. <laughs> Oczywiście. Szczerze to mało co mnie... Znaczy, nie chcę być taki, który tak mega sępi o te łapki i tak dalej. Na przykład mówię tamtą formułkę na koniec, wiecie. Standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Mówię to dlatego, żeby móc coś powiedzieć na koniec. Bo tak po prostu cześć, tak z dupy cześć, brzmi trochę głupio. Tak więc, no, mówię to dlatego, a nie każę wam akurat łapkować, bo ja tak chcę. Jeśli film wam się spodobał, no to możecie załapkować, a... No, drzwi tam się tworzyły. A jeśli nie, to możecie śmiało też unlajkować, nic do tego nie mam. Ale nienawidzę, jeśli ktoś na przykład tak unlajkuje jeszcze przed obejrzeniem filmu. Film się przesłał 2 minuty temu, gdy patrzę już 3 unlajki. Nic normalnego. Znaczy nic dziwnego, bo już się nawet do tego przyzwyczaiłem, ale to jest takie głupie hejterstwo. Jeśli chcesz ocenić film, no to chociaż obejrzyj go do połowy. Chociaż zobacz mniej więcej, czy warto. Ja chyba raz, jak już kiedyś wspominałem, ja chyba tylko raz w życiu zdislajkowałem, bo to nie, chyba nie mówi się unlike'i, tylko dislike'i, tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba tylko raz w życiu zdislajkowałem film i to dawno, dawno temu, kiedy jeszcze byłem wielkim mega fanem Minecrafta i już to kiedyś o tym mówiłem. I zobaczyłem film pod tytułem Jak wymawiać Minecraft. No i tam było chyba ten ziomek mówił gówno.
Gówno. I tak dalej. Więc wtedy byłem wielkim fanem Minecrafta i nie cieszyło mnie, że ktoś obrażał moją ulubioną grę. Tak więc zdislajkowałem. Ale rozumiem takie filmy dislike'owe. Tamten film miał chyba, o fuck, chyba 25% tamtych, tam wszystkich lajków to były 25% lajków, 25% ocen tego filmu to były lajki, a 75% coś tak około oczywiście dislike'i. Tak więc nie tylko ja tam zdarzyło mi się zdislike'ować. A poza tym nie kojarzę, żebym kiedykolwiek miał okazję coś tak złego <laughs> zrobić. Bo to naprawdę może kogoś zdołować. Jak widzi na przykład jednego lajka i 5 dislike'ów, bo są hejterzy, którzy no po prostu dislike'ują, bo lubią to robić, bo śmieją się z innych. To jest naprawdę przykre, jak ktoś widzi i mówi, że nie nadaje się i myśli, że nie nadaje się do nagrywania. No, kto też tak uważa, ten łapka w górę. <laughs> Oczywiście to żart. Wziąłem sobie Leję, żeby to zrobić, ponieważ teraz, żeby nie było głupio, bo na scence właśnie Leia występuje. To by było trochę głupio, gdyby Luke włącza maszynę, to jak zamienia się w Leję. Han. Mi się wydaje, czy zmienił... Nie, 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 to by było zbyt głupie. Na pewno miał taki sam na Bespinie, o. Dobra, spoko. Nie musicie. Śmiało, możecie przestać. O, dziękuję. Nie, Luke. Tym na pewno ich nie rozwalisz. No, chyba że potrafisz jakoś jak zjedi'ować ich potęgą swojej mocy i kubka. Dokładnie. I mamy tutaj wielkiego potwora! Naszego pupilka Jabby. I tutaj niepotrzebny mi jest ani Niak, ani Marcel, ponieważ to jest tak znany potworek, że nawet ja znam jego nazwę. To jest rzecz jasna Rancor! Rancore, bardzo, bardzo słynne potworki. Z tego co kojarzę, pochodzą z Felucii, ale nie wiem, czy czasem nie z wielu innych krain. Oczywiście Felucia to był tamten kraj, skąd pochodzą te takie... Chyba pochodzą. Chyba stamtąd pochodzą. Nie, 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 nic nie mówiłem. Stamtąd chyba nie pochodzi żadna taka inteligentna, człowiekopodobna postać. No ale mniejsza. Felucia, czyli tamten wielki kwiecisty świat, który był chyba w trzecim epizodzie. Chyba w żadnym innym nie wystąpił. Tak musimy go pokonać. Teraz następne. No więc No więc stamtąd to pochodzi. A skąd to wiem? Skąd zapamiętałem jego nazwę? Bo zwykle nie mam pamięci do takich stworów. Oczywiście to jest tak znany potwór, że występuje w prawie każdej grze Star Wars, przynajmniej z tych, które grałem. Przykładowo pamiętam go z Force Unleashed'a, jak była misja na Felucci, albo były dwie misje na tym, w Jedi Knight, Jedi Academy, w której występował Rancor. W jednym z nich nawet występował taki zajebisty, zmutowany Rancor. Wyglądał tak fajnie. Dobra, trzeba kolejnego świniaka wziąć. Taki chyba, z tego co pamiętam, taki zielony i taki wielki. Ale i tak tej misji nienawidzę, więc jakby tam na szczęście była opcja pomijania jednej z misji w danym, powiedzmy, epizodzie. I proszę bardzo, tak się kończy życie naszego Rancora. Lego Jabba wygląda dziwnie, wygląda, jakby był przyklejony do podłoża i nie mógł się ruszać. <laughs> Biedny Bib Fortuna. No dobra. I na tym się kończy nasz level. Padme. O, jaka Padme? To jest Leia! Jezus Maria. O Jezus Maria, Padme. Matka nie byłaby z ciebie dumna. Tak się ubierać do żaby. <laughs> Nie tak. Super Zapper. Zapper. Nie, Zapper. Chyba. Co to jest Super Zapper? Princess Leia Bush? Luke Skywalker Jedi! Najlepsza postać z tych wszystkich. Tak mi się wydaje. Chyba moja ulubiona. I True Jedi, spoko. Tak. Forsa. Hajs zawsze się musi zgadzać. Jak najbardziej się zgadza. Chociaż mogli dać trochę więcej. <laughs> Co to był za mini zestaw? To nie był czasem... To nie była czasem tamta... Albo nie. Nie wiem, czy to nie był tamten, wiecie, statek Jabby. Chociaż nie wiem, czy to do odblokowania nie będzie w następnej misji. Nie wiem. I uwaga, dla wytrwałych widzów, którzy oglądają całe moje filmy od początku do końca, pamiętacie, chyba dwa odcinki temu był mini konkursik zgadnij, kto to jest.
No i dla... I oczywiście wtedy wynikiem, znaczy wtedy oczywiście była to June, tak, June ona się nazywała chyba, nie. Juno, tak, Juno się nazywała. I teraz mam kolejny taki jakby mini konkursik. Troszkę taki mi nie wyszedł, ale proszę bardzo, kto to jest? Postarałem się znaleźć jakieś inne części, ale niestety nie było ich i wyobraźcie sobie... O, albo dobra. Wyobraźcie sobie, że <clears throat> ta broda jest koloru włosów, dobrze? No bo nie było takiej samej brody, tylko że brązowej. No nieważne. I kto to jest? To jest znowu postać z gry. To jest główny bohater danej jakiejś tam gry. Możecie zgadywać w komentarzach. Jeśli nikt nie zgadnie, to sam powiem i nikogo niestety nie będę mógł pozdrowić. A kto zgadnie, tak samo, taka sama nagroda jak ostatnio. Małe pozdrowionko. A teraz standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Uwielbiam tą postać. Cześć.